Siema, siema, witam w niedzielę rano. No może już nie, nie tak rano, ale jeszcze przed śniadaniem. W każdym bądź razie yy, miałem zapalenie, kurde, spojówki chyba. Ale już jest lepiej. Mam krople do ok- oka, dlatego mogę mieć takie tutaj napuchnięte trochę, bo kurwa, ogólnie zatarłem. Dobra, mniejsza o to. <laughs> Liście spadają z drzew. To jest liści, ale o czym chciałem. Ogólnie ja bardzo lubię naturę, przyrodę. Ba- bardzo lubię, naprawdę. A tu jest ten mój gamoń. Od jutra idzie na smycz, bo mam go już dosyć. Po prostu mam go dosyć już. Nie dość, że mi ostatnio uciekł. No ucieka mi raz na pół roku. Zdarza się, no ale ostatnio uciekł, ale jego przewinienia się toczyły już od dawna. A mianowicie yy, biega mi do psów. Atakuje. Czy podbiegasz. Przed chwilą miarka się przebrała, bo taka stara babcia idzie z taką małą suczką czarną. I, by, i byliśmy, bo ja tu z, z nim chodzę bez smyczy ogólnie. Ale ostatnio widzę, że jakiś nabrał yy, lekkie, lekkie zwarcie w systemie. Yy, muszę go znów wziąć na smycz. Także dzisiaj jest ostatni jego pochód i idzie na smycz. Bo zaatakował, rzucił się na taką małą suczkę, mniejszą od niego. Przekotłował ją, kurde, na trawie, zanim dobiegłem. Go tam, kurwa, zbluzgałem, bo już mam go, kurwa, dosyć. Yy... I wędruje na smycz. Bo kiedyś normalnie się słuchał, dostał komendę i stał. A teraz wołam, krzyczę, drę, kurwa, mordę. Yy, stój, stój, stop do mnie, a ten dalej, jakby nie słyszał. Także zwarcie nastąpiło i trzeba to odwrócić. Więc idzie na smycz i pochodzi na smyczy z miesiąc, tak jak to kiedyś robiłem. Yy, I po prostu wracał z powrotem do normy. Na komendę wszystko ładny piesek się słuchał. Dlatego dzisiaj jest twój ostatni marsz w kagańcu na wolności. Idziesz na smycz. Tak, tak, do ciebie mówię. Do ciebie. Dokładnie o tym, o tym wiesz. Yy, no, ale do czego zmierzam? Zobaczcie, jaki piękny dąb. Ja tu chodzę pięć lat, już tu mieszkam. Kiedyś tu mieszkałem całe, całe życie praktycznie. A się wyprowadziłem do miasta i teraz od rodziców i teraz tu wróciłem już ze swoją rodziną, którą założyłem. I tu chodzę i tyle razy na to drzewo patrzę i nie zwróciłem uwagi, że to jest dąb.
A właśnie wczoraj oglądałem odcinek o dębach Polski. Eee, I to są żołędzie. To, co ostatnio zbierałem, o to i na tym gwizdałem. Bo to się wkłada między palce, na tym się gwiżdże. I wstyd się przyznać, ale zapomniałem, że żołędzie zrzuca dąb. A w tym roku jest ich bardzo obficie. I ogólnie jakieś tam, jakieś tam okolicy, jakieś puszczy są dęby, które obradzają żołędziami raz na parę lat, czy coś takiego. Tak jakby były w zmowie. Cały las tych dębów. W, w, co, w, po, jakieś, po jakiś tam, w jakimś tam okresie czasu, nie wiem, czy co, co dwa lata, czy, czy, czy jak, właśnie obradzają wszystkie. A jest okres, że żadne. Że, że żaden dąb w całej, w całej, w całym lesie. Także nie wiem, jak to jest. Czy one się komunikują, wiecie, korzeniami w ziemi. Być może tak jest. Dlatego to jest bardzo... Wczoraj oglądałem właśnie na YouTube taki bardzo szanowany kanał o, o przyrodzie, o zwierzętach i, i o dębach Polski. I właśnie, że one <laughs> jakby w zmowie były. Jeden rok rodzą te żołędzie, dwa na przykład nie. I to jakby wszystkie w, ca- w całym lesie, nie? <clears throat> Także to jest, to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe. I to akurat w tej okolicy, nie? Nie, że w całej Polsce. Akurat w tym, w tym lesie. No, także mamy niedzielę. U nas jest, yy, można powiedzieć, niezbyt dobra sytuacja w mieście. Jest zatrucie wody tą E. coli, bakterią yy, od czwartku bodajże. Od czwartku bodajże, a mamy dzisiaj niedzielę i to ma potrwać yy, do środy. W środę yy, ma być yy, pobrane, znaczy dzisiaj już pobierają wyniki, robią próbki, a wyniki mają być w środę, także się okaże, czy, czy w środę przywrócą nam wodę, czy, czy jeszcze nie. No, kurde, ile ja miałem właśnie, właśnie dzisiaj miałem zwrócić, o, tu jest następny dąb. Tu jest następny dąb, ja pierdzielę. Mam dęby. Mam dęby na mojej ścieżce i pięć lat nie zwracałem na to uwagę. Jest kolejny dąb. Yy, I nawet, tak, tu jest dąb młody.
To jest dąb i tutaj tu są, tu jest więcej tych dębów. Tu są raz, dwa, trzy, cztery, pięć dębów. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tam szósty. I tu jest siódmy dąb. Są dęby. Tak. Ja pierdzielę. Siedem dębów mam. Więcej. Tu jest ósmy dąb. To też jest dąb. I tu to też jest dąb. Tak. I tu jest dąb. Kurwa, przeszłem, a nie wiem, czy tam nie był jeszcze dąb, tamten. Tak, to też jest dąb. Majlo domie. Dąb. Kurde, przeszłem, nie zwróciłem uwagi. Bo gadałem z wami. Znaczy z wami. Nagrywam materiał. I to też jest dąb. Czy to nie jest dąb? Nie, to nie jest dąb. To nie jest dąb. A to? Te drzewo? Nie. To też nie jest dąb. Siedem dębów. Siedem dębów. Ja. I, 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 i siódemka moja szczęśliwa, nie? <laughs> Bo jestem z, z siódmego. To jest jezioro. Jezioro Zamkowe. Za niedługo będzie morsowanko. Także nowe, nowe endorfiny. Eee, ja pierdzielę, siedem dębów. Jeszcze siedem, nie? <laughs> Ja, to, ja przywiązuję ogólnie do cyfry siedem. Cyfra siedem ma dużo, dużo znaczeń różnego typu. Wiecie, szczęśliwe siódemki i tak dalej. Eee, ale mam tutaj siedem dębów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tamten szósty. Tak? I pewnie się szósty. Jeszcze podejdę bliżej, bo nie widzę domu. To jest dąb. Drzewa mi zasłoniłem. Tak. To jest dąb. Szósty i siódmy tam, ten duży. Siedem dębów. Kurwa, mieszkam tu pięć lat i nie wiedziałem, że mam tu siedem dębów pięknych na tej ścieżce. To jest ścieżka tu przyosiedlowa, nie? Ech. Nie, i tu ósmy dąb. Jest ósmy. I tu jest ósmy. O, proszę.
Tyle dębów nad jeziorem. Ja w okolicy zamieszkałej, nie? No i tego bym się nie spodziewał, szczerze wam powiem. Nie wiem, osiem dębów i to, i to sowitych. Sowit, te drzewo ma z dwieście lat ma. Tak przypuszczam. No tamten to na pewno ma z około trzystu może mieć, ten pierwszy. Osiem dębów. Na, na ścieżce tu już jest o asfalt, ścieżka dla psów. Ogólnie tutaj przy... A tam widzę, ktoś coś zamieścił na tym, na tym drzewie. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. O tu. O dokładnie tu, o. Jakaś skrzyneczka, nie wiem, czy to dla ptaków? Podejdę bliżej, to sprawdzę. Tak, to jest chyba jakiś domek dla ptaków. O, tu jest ścieżka, to zobaczę. Czy ja dobrze widzę? Nie, nie wiem, nie. No domek ktoś zamieścił, no. Kurde. Ale ktoś w pomysł tu wpadł, jako, jak ktoś tu wszedł, to nie wiem. Ale jest, jest domek. Nie wiem, widać? Kurwa. O, tu na drzewie. Jest domek. No to wszedł, ale nie chcę mi się teraz następnym razem. Kurwa, róża, kolce po... Kurwa. Ale już nie rozdarło kurtki. No i także w środę, w środę mają być wyniki badań. Ale tu jest jeszcze dąb. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden dąb. Tak, to jest dąb. Ho, ten to jest też sowity. To jest też dąb. Dziewięć dębów. Dziewięć i tu jest dziesiąty. Tutaj. Tak, jest dąb. Dziesiąty. Też. O tam idzie. To jest zasłonięte przez krzaki. To jest dąb. Dzies- dziesiąty. Liczymy dęby. Ogólnie nie zamierzałem tego filmiku nagrywać. <laughs> Spontanicznie tak właśnie z... przypomniało mi się o tych dębach. I lecimy liczyć dęby. Jest dziesięć. I tu widzę następny dąb. Tak.
Jedenasty, jedenasty, jedenasty i tu dwunasty. Dwanaście. Dwunasty. Dwunasty dąb. Skoro narwanie, nagranie mi przerwało. Dwanaście. Trzynasty dąb. Trzynasty. Trzynasty dąb. Trzynasty. Czternasty. Piętnasty. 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 To jest dąb. Piętnasty. Szesnasty. Tak. I to jest siedemnasty. Siedemnaście dębów. I tu jest następny. Osiemnasty. Dziewiętnasty. Dziewiętnasty. Ja pierdzielę. Dziewiętnaście dębów. I tu dwu... Ja pier... Tu jest naj, chyba najpotężniejszy. Tak, to jest dąb. Yy, patrzę do góry. Tak. Dwudziesty. Ten jest naj, najsowi, największy. Do mnie. Do mnie. Dwudziesty dąb. Ten jest, ten jest najgrubszy, jeżeli chodzi o, o pojedynczą sztukę, bo tamten był rozwidlenie miał na trzy. Ten jest największy. E, ma ze trzysta lat może mieć. Nie wiem, ile tych dębów naliczyłem. Już zgubiłem rachubę. O, a tu kolejny. Kolejny dąb. A to? To też dąb. Ja pierdzielę. Ponad dwadzieścia dębów. Ponad dwadzieścia dębów. Jestem w szoku. Dęby nie są, nie są, nie są jakieś takie, wiecie, że one rosną gęsto. To, to co teraz, że, że tyle dębów, to jestem w szoku. Ogólnie od dzieciaka się wiedziało, że i widziało, że dąb to gdzieś w głowie było, że on gdzieś tam sobie rośnie sam jeden. Yy, I no wiecie, tak, tak się przyjęło, że dąb, o dąb, jaki ładny dąb, nie? Że tych dębów, wiecie, to nie jest, nie jest gęsto. A tu się okazuje, że po pięciu latach, jak tu mieszkam, mam przy domu ponad dwadzieścia dębów. No tego się nie spodziewałem. To jest coś dla mnie ważnego, bo ja dęby są drzewa, wiecie, drzewa mocy. Nawet nie wiedziałem, że tutaj tyle chodzę. Tu dwadzieścia dębów aż naliczyłem.
Ale w którym miejscu?
No tu na ścieżce. dwadzieścia dębów.
Człowiek się uczy do końca życia.
No bo wczoraj oglądałem o dębach polski odcinek, nie? I mówię, że zapomniałem, że one zrzucają żołędzie. Mówię, tych żołędzi tam od cholery, nie? No. I teraz szedłem tam od, od końca, zacząłem liczyć. Na, no tej ścieżce ile ma? dwieście metrów. dwadzieścia dębów.
Ale małe chyba, młode.
Nie! Wielkie dęby! Po, po, po dwieście lat. Tutaj stoi dąb z dwieście lat ma, taki gruby. Tu zaraz. Tam dalej też takie, takie wielkie.
Nad jeziorem rosły całe życie.
No, nie no one tu rosną już kilkaset lat. No. Ale nawet nie wiedziałem, że, że takie dęby ładne. <clears throat> No, dobra, to miłej niedzieli, pozdro.